Telefon jeszcze odbiorę i za chwilę będzie ten horoskop. Witam, dobry wieczór.
Dobry wieczór, Piotrze, Beata z Częstochowy z tej strony.
Witam pani Beatko. Witaj Beatko, Beatko, witaj.
<laughs> Ja mam pytanie takie, bo yy, cały czas oczywiście słucham tej audycji, ale mam pytanie takie, czy moje podejście jest dobre odnośnie tych, tych, tych obciążeń karmicznych? Yy, wiele w życiu miałam takich sytuacji, które mi naprawdę, no, brzydko mówiąc, dostawałam z kopniaki, tak bym to określiła, od życia.
Mhm.
I zawsze się zastanawiałam, dlaczego mnie to spotyka. Rozumiem, że to na pewno jest no, jakiś tam y, do przepracowania sprawa, prawda? Bo ja to rozumiem, że, że po prostu coś kiedyś się zadziało i ja muszę coś y, y, zrobić, wypracować, przepracować, zrozumieć. Wiadomo, że człowiek się uczy całe życie tutaj na ziemi, <laughs> y, ale miałam takie podejście zawsze było, dlaczego mnie to spotyka, dlaczego? I ciągle się zastanawiałam, natomiast w którymś momencie stwierdziłam, że to chyba nie tą drogą idę i zaczęłam się zastanawiać, co mogę zrobić, żeby to zmienić. Czy, czy takie podejście jest y, słuszne, czy to jest, to jest dobre, zamiast, zamiast cały czas się zastanawiać, a co, a jak, a ten, czy, czy, czy po prostu y, jakby odpuściłam to sobie.
To jest chyba najlepsze rozwiązanie, jakie może być, odpuścić. Jakiekolwiek analizowanie, jakiekolwiek rozpamiętywanie, diagnozowanie, próba diagnozy problemów, które miały miejsce, powodują, że nas do tych problemów przywiązują, utrwalają w nas, tak zwane kryształki eteryczne powstają, bo my ciągle o tym myślimy i to wszystko powstaje w naszej strukturze energetycznej.
Mhm.
Dlatego jeżeli spotka nas jakaś przykrość, jeżeli spotka nas jakieś coś negatywnego, zostawmy to. Wiecie, wiesz jak ja to robię, Beatko? Jeżeli coś negatywnego jest, bo, bo oczywiście spotykam się, różne sytuacje, czasami ludzie jakieś przykrości mi sprawiają, czy też próbują jakiejś przykrości, czy też na, czy, czy jakieś tam inne, coś mi się wydarzy, co po prostu coś przeoczę, coś złego zrobię, bo każdy jest człowiekiem, prawda?
Mhm, mhm. Tak.
Coś przez, przez jakąś tam nieuwagę. Wtedy nie analizuję tego, tylko przypominam sobie, nie złość się, nie martw się, szanuj bliźniego swego, doceniaj tą chwilę, pracuj, działaj. Odcinam i robię tak, żeby od tej chwili, tego momentu, żebym był zadowolony z życia, żebym był, żebym był po prostu pozytywny, żebym się nie mógł, żebym się nie musiał wstydzić przed innymi za moje zachowanie. Czyli nie analizujemy, bo analizowanie nas zatrzymuje, tracimy energię, tylko Odstawiamy to i dalej działamy. Dalej działamy, oczywiście wnioski wyciągamy, ale to nie ma być tak, że będziemy, że będziemy siedzieć, będziemy te wnioski wyciągać i, i tyle, będziemy medytować nad tym. Nie, nad problemami się nie medytuje, medytuje się tylko nad pozytywnymi rzeczami, czyli medytujemy nad miłością, nad pokojem, dobrem, bo pamiętajmy, że to też jest swego rodzaju afirmacja, która buduje naszą strukturę energetyczną, która buduje naszą karmę, czyli powtarzanie afirmacji o miłości, szczęściu, pokoju, dobru, buduje tą strukturę, buduje tą karmę naszą też pozytywną, bo my się tym stajemy. Mówi się, jesteś tym, co jesz, ale tak samo jesteś tym, o czym myślisz. I tutaj nie rozpamiętujemy. Uważam, że twoje nastawienie jest pozytywne, dobre, tylko trzeba, trzeba popracować nad takim większym dystansem. Jeszcze troszeczkę.
Bo, bo, bo dlaczego co, o tym tak mówię? Bo przez długi czas, no, no, no wiadomo, że każdy w życiu ma takie, a nie inne sytuacje i to wszystko się po kolei tam, prawda, nawarstwia i w którymś momencie, kiedy, bo faktycznie tak było, ja zawsze chętna do pomocy i raz, drugi, trzeci, któryś tam z kolei, prawda, kiedy ja potrzebowałam pomocy, tej pomocy nawet jak poprosiłam, nie otrzymałam.
Oczywiście. Mhm.
I, i, i właśnie przyszedł taki moment i mówię, dlaczego zawsze ja komuś mam pomagać, a nigdy nie otrzymam od kogoś pomocy, jak, jak potrzebuję.
Ale Beatko...
I właśnie tak kiedyś było i tak, tak zastanawiałam się, mówię, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ja mam ciągle jakby pod górkę. I kiedyś sobie właśnie tak siadłam po którymś z tych programów jeszcze, jak były programy w Kosmice, po, po przeczytaniu kilku książek, różnych artykułów w gazetach, czasopismach fachowych właściwie, ja mówię, mówię nie, nie będę do tego wracać. Dlaczego? Tylko ja mówię tak, zadałam sobie kiedyś pytanie, po co jestem na tym świecie? Po co ja przyszłam? I kiedyś po prostu na samą myśl o tym, no właśnie głos mi się łamie,
Mhm.
pomyślałam sobie, że widocznie coś jest, znaczy coś było, że teraz ja, może nie to, że muszę, ale ja jestem po to, żeby komuś pomagać.
Mhm.
No i jak zaczęłam w ten sposób myśleć, że nie oczekuję pomocy od kogoś, tylko ja pomagam, ja to robię i robię to z, ra- z radością, może nie aż tak powiedzmy, że <laughs> skaczę do sufitu, ale że jest, nie, jestem nastawiona pozytywnie, inaczej się to, inaczej się to mi troszeczkę układa. Nie, nie odbieram tego, że to jest, ach, bo ja muszę pomóc. Nie, ja pomagam. No wiadomo, że no jestem tylko człowiekiem, prawda, i to tam czasami tamten nastrój jest taki czy inny, ale generalnie staram się podchodzić, podchodzić do tego tak, powiedzmy może nie wesoło, ale pogodnie. O!
I to jest chyba najlepsze rozwiązanie, żeby właśnie nie oczekiwać, bo nasze oczekiwania odnośnie do drugiego człowieka powodują frustrację, powodują smutek, powodują lęk, bo my oczekujemy. W, w, Jak słuchałaś, nie wiem, czy na jesień w tamtym roku była, był cykl takich audycji moich, Ezoteryczna jesień, i tam między innymi właśnie były, był o, odnośnie relacji, odnośnie związków z ludźmi, odnośnie związku z otoczeniem. I problem, który my popełniamy, to jest oczekiwanie. Oczekujemy w związku, że partner zrobi to, a to, oczekujemy, że ktoś to, a to zrobi. My się często rozczarowujemy i wtedy po prostu no, psują się małżeństwa, psują się dobre przyjaźnie, bo my ciągle oczekujemy. Usunięcie tych oczekiwań powoduje, że jesteśmy osobami radosnymi, bo my czerpiemy tu i teraz, cieszymy się z radości, a nie oczekujemy, bo oczekiwanie to jest też jakby trwanie w takim, w takim jakby ciągle w takim letargu, gdzie, gdzie no, po prostu no, nie wykorzystujemy, nie doceniamy chwili obecnej, tylko myślimy o abstrakcyjnych chwilach, które mogą nigdy nie nastąpić. Dlatego bardzo dobrze zrozumiałaś, przepiękna ta twoja medytacja, bo to można nazwać medytacja, która, która została zainspirowana poprzez różne teksty, z którymi się zapoznałaś. No teksty są po to, aby, aby się inspirować, więc naprawdę doszłaś do prawdy. To jest prawda, to co, to, to doszłaś do tej prawdy. Tylko też nie możesz mówić, Beatko, tylko jeszcze powiem Ci jedną rzecz, nie możesz mówić, że przyszłaś na świat, czy też jesteś tutaj po to, aby, aby pomagać i aby nie doświadczać szczęścia, bo to jest nieprawda.
Tak, tym bardziej.
To jest nieprawda. Każdy z nas rodzi się po to, aby było to szczęście, aby tego spokoju ducha, tego pokoju wokół, wokół nas. Tylko że różne dziwne rzeczy robiliśmy i, i, i różne dziwne rzeczy się dzieją, ale to nie oznacza, że nie można tego zmienić. Właśnie tutaj jest błąd w naszym myśleniu. Można to zmienić.
Tak, bo ja nawet przez to, że właśnie, że ono, bo ktoś mi pomógł, ja pomogłam, a ktoś mi nie pomógł, ja widziałam, znaczy widziałam, no miałam świadomość, że w którymś momencie no, byłam zła. To jest właśnie to, co, o czym często mówię, że właśnie to już ta negatywna energia jest zła i widziałam, jak między najbliższymi u nas w rodzinie to byłam taka ciągle jakaś, no mówię, sytuacja taka, taka, ja mówię, zaogniona. Natomiast w, w tej chwili y, odpuszczam, tak jak mówię, od, może brzmi może nieodpowiednio, ale po prostu y, to, co kiedyś było, to było, przeszło, minęło.
Mhm.
I do tego nie wrócę, ale mam wpływ na to, co może być i co jest.
Mhm. Tak, to jest najważniejsze. Ale powiem Ci, bo ja tu sobie rozłożyłem karty na Twoje czakry, żeby zobaczyć, czyli taką diagnozę czakr wykonać. I muszę Ci powiedzieć, że Ty jesteś akurat w takim cyklu jakby energetycznym w tej chwili, gdzie wielkie przemiany są przed Tobą. Bardzo ważne jest, abyś, abyś się otwarła. To jest karta nowego początku, karta bramy. To jest karta bramy, która mówi, że Ty przechodzisz teraz tej fizyczności, której doświadczałaś, bo tu przede wszystkim to wszystko, te wszystko, ta pomoc, ta, te problemy, one były czysto fizyczne, prawda? Na tej płaszczyźnie czysto fizycznej, a jest pokazane, że ty to już przepracowałaś. Teraz idziesz w kierunku tej duchowości. Piękne karty i one wyraźnie mówią, że mogłaś mieć ciężko, bo ta, ta ziemia, ta energia ziemi dała ci w kość.
Ale, ale idzie to wszystko w bardzo dobrym kierunku. Jest tu pokazana karta sukcesu. Yy, takie zmiany mocne, bardzo mocne są już zauważalne tutaj od jesieni, czyli jeszcze musisz poczekać, bo teraz jest ta karta brama, czyli przechodzisz, jeszcze się ciągną pewne rzeczy i pewne rzeczy, jedne będziesz zamykała, drugie będziesz otwierała.
Tak.
Na jesień jesteś pokazana, jakby już tutaj przechodzisz tą bramę na czakrze serca, masz kartę jesieni, czyli, czyli wszystko będzie taka jedna wielka transformacja. A kiedy ty się urodziłaś, Beatko? W miesiącu, w styczniu.
jedenastego stycznia.
Mhm.
Ale wszystko się zgadza, Piotrze, dlatego że tylko tyle chcę powiedzieć, bo nic więcej, no wiadomo, że tam osoby słuchają też, no ale nie chcę wiele się rozgadywać.
Tak, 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 tak. Nie, no, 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 rozumiem.
Ja w tej chwili, bo co nie korzystam, przyznam się szczerze, że bardzo dużo czytam to tych twoich artykułów i oglądam praktycznie każdą audycję, jak tylko mogę, natomiast nie korzystam z energii, dlatego że no sam mówisz, nie można mieszać, prawda, że trochę tu, trochę tu, ponieważ korzystałam od, u kogoś innego, to jest raz, a dwa, że na pewno pamiętasz panią Krysię, jeszcze z Kosmiki.
Tak, tak. Tak, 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 tak.
Ja w tej chwili z nią pracuję.
No to super, to możesz pozdrowić ją, jak będziesz tam rozmawiał.
A dziękuję, przekażę.
Pozdrów Krysię, no. A miłe, fajne czasy były z Krysią, yy, byliśmy nawet, yy, no dużo, dużo, fajnie było, fajnie było. Fajnie było, no.
No, bardzo miło wspominać ciebie oczywiście, <laughs> bo jak jak rozmawiam, więc, więc yy, mm, no właśnie pracuję, znaczy no mówię pracuję, no właściwie jestem pod jej opieką, tak bym to powiedziała, nie pracuję, ale y, bardzo dużo mi to daje i dlatego jak ty mówisz o tych zmianach, więc ja sama widzę, ja sama widzę, ja się cały czas uczę, uczę, sama się sobie, znaczy sama się zadziwiam czasami
Tak, bo tu jesteś, bo, bo a wiesz dlaczego?
swoim podejściem, zachowaniem.
Bo twoje, nie wiem, może ci Krysia mówiła, ale mi tu się pokazuje w tobie dziecko. Jesteś tutaj po prostu, potrafisz też chłonąć, musisz uważać, może Krysia już ci o tym mówiła, ale musisz też uważać, bo ty możesz, masz też tendencję, czasami mm, powinniśmy być takim durszlakiem, żeby starać się przecedzać pewne rzeczy, a ty też masz taką naiwność dziecka, to jest pozytywne, ale musisz nad tym uczyć się kontrolować, żeby nie być osobą wykorzystywaną, wiesz? Tak mi się tu pokazuje.
A tak, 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 tak.
Hmm? Hmm.
Yy, tak, bo, bo nawet opowiadam, no, no już nie będę mówić, ale była też taka sytuacja, że mówię, że się gorzej poczułam, a on mówi tak, no i po coś kobitko tak się bardzo otworzyła.
No tak, jak no Krysia, no.
No, ja mówię, no muszę, muszę nad tym panować.
<laughs> Tak, tak, bo to jest pokazane, tutaj masz taką naiwność, to jest, pokaz, to jest bardzo dobra karta, ale trzeba po, popracować, bo to jest naprawdę, wielcy mistrzowie mają w duszy właśnie dziecko.
I to jest bardzo potrzebne, bo pokazuje, daje nam możliwość widzenia ten świat taki, jaki jest w rzeczywistości i nie ograniczania się do tego, co nam ktoś mówi, że to jest na przykład ołówek i tylko to jest ołówek, prawda? Ty możesz wziąć i dostrzegasz w różnych przedmiotach, w różnych rzeczach takie rzeczy, których, które inni nie dostrzegają. To jest dar, ale musisz uważać, bo rzeczywiście no tutaj jest ta otwartość, o której zresztą już wiesz, tylko tutaj tylko potwierdziłem, żeby nie być tak bardzo otwartą, A, a wszystko naprawdę idzie w dobrym, w dobrym, w dobrym kierunku. Naprawdę, pięknie to się pokazuje tutaj.
Dziękuję bardzo. Rozłączam się, żeby inni mieli możliwość <laughs> też.
Dziękuję również. Dziękuję pięknie.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam bardzo serdecznie.
Dziękuję również.
Do usłyszenia.
Pozdrawiam. Kłaniam się. Do usłyszenia. Pa, do usłyszenia. Beatka, super. Ja tutaj, o, Beatka.